No to co? Wypadałoby zacząć z tymi Raptor Lake'ami. Trzynasta generacja Core Intela nie skrywa przed nami wiele tajemnic. Już w materiale z dwudziestego siódmego września z kanału X KOM mogliście dowiedzieć się o kluczowych zmianach względem dwunastej generacji. Mowa była o przyspieszonych rdzeniach Performance i Efficiency, o zdublowaniu liczby tych drugich i powiększonej pamięci cache L dwa. Jedyna tajemnica? Wydajność, bo rzekłbym tradycyjnie, slajdów producentów nie bierzemy na poważnie. Do moich rąk trafiła i pięć trzynaście tysięcy sześćset K i topowa jednostka Raptor Lake i dziewięć trzynaście tysięcy dziewięćset K. Tabela, którą Wam prezentuję, podkreśla wszystko to, o czym była mowa przed chwilą, czyli wyższe zegary, jak i większą liczbę rdzeni F w porównaniu z procesorami dwunastej generacji. Proces technologiczny dalej jest ten sam, to dziesięcionanometrowy Intel siedem. Procesory Intela wypożyczyłem do testu ze sklepu x kom kropka p l. Producent, jak i sklep nie mieli żadnego wpływu na treść, jak i wydźwięk materiału. Za jego przygotowanie nie otrzymałem żadnej gratyfikacji. Już przy okazji prezentacji pierwszych wykresów jedna rzecz najmocniej rzuca się w oczy. i dziewięć trzynaście tysięcy dziewięćset K to po prostu niebieski Ryzen dziewięć siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X. Traktujcie to porównanie z przymrużeniem oka, ale momentami da się odczuć takie wrażenie ze względu na niemalże identyczne rezultaty procesorów Intela i A M D. Taka sytuacja ma miejsce w Coronie, w Blenderze czy V-Rayu. Intel wypada ciut lepiej w siedem zipie, a Ryzen odgryza się w symulacji ruchu cząstek trzy D. trzynaście tysięcy sześćset K jest za to wyraźnie szybszy od siedem tysięcy sześćset X i co istotne także od siedem tysięcy siedemset X. Ba, jego wyniki osiągane w aplikacjach najszybciej porównamy z rezultatami notowanymi przy i siedem dwanaście tysięcy siedemset K. Przyznaję, że i pięć nowej generacji robi naprawdę świetną robotę, przyspieszając względem swojego odpowiednika dwunastej generacji o ponad trzydzieści procent. W rywalizacji i dziewięć różnice są jeszcze większe, momentami sięgają równych pięćdziesięciu procent. Za przykład mogą posłużyć takie programy jak Corona Benchmark czy szyfrowanie VeraCrypt.
Nikt nie mówił, że Raptor Lake'i okażą się turboszałowymi jednostkami w gamingu. Owszem, wyprzedziły one Ryzen siedem tysięcy, natomiast względem dwunastej generacji już te różnice nie powalają. trzynaście tysięcy dziewięćset K wyprzedza i dziewięć dwanaście tysięcy dziewięćset K o blisko osiem procent. Są oczywiście gry, w których różnice dobiją do jedenastu do dwunastu procent, ale też i takie, gdzie większa liczba rdzeni E i przyspieszone zegary nie staną się game changerem. Osobiście uważam, że świetną robotę wykonuje i piątka, w ogólnym rozrachunku radząc sobie lepiej od, uwaga, Ryzena dziewięć siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X, siedem siedem tysięcy siedemset X i co ciekawe także od i dziewięć dwanaście tysięcy dziewięćset K. Nad swoim starszym bratem buduje dziesięcioprocentową przewagę. Faktem jest, że zgodnie z zaleceniami Intela testy Raptor Lake wykonałem na wersji Windowsa jedenaście dwadzieścia dwa H dwa, co według mnie przysporzyło tym jednostkom kilku problemów w grach. W oczy rzucają się głównie trzy rzeczy. Niski odczyt jednoprocentowego frame time'u w Crysisie, Forzie dla obu procesorów trzynastej generacji i kiepska wydajność i pięć trzynaście tysięcy sześćset K w Watch Dogs Legion. Prawdopodobnie to wynik nie do końca dobrze pracującego schedulera, więc Intel jak i Microsoft mają nad czym pracować. Dla przykładu zobaczcie, jak się sprawa ma w konfrontacji i pięć dwanaście tysięcy sześćset K z i pięć nowej generacji właśnie w Legionie. Overclocking z roku na rok wydaje się być gratką i tak naprawdę poza jednostką i pięć reszta procesorów wykazuje niewielki potencjał w podkręcaniu. i dziewięć trzynaście tysięcy dziewięćset K podkręciłem na rdzeniach od jednego do drugiego o zero megaherców, <laughs> od rdzenia trzeciego do ósmego o bagatela sto megaherców, na rdzeniach E przyspieszyłem zegar o dwieście megaherców.
Jak sami wiecie, przyniosło to naprawdę niewielką poprawę wydajności, ale dużo lepiej wyglądało to po stronie i pięć, gdzie musiałem dokonać pewnej dużej zmiany w platformie testowej, ale o tym będę mówił za chwilę. Jeszcze kilka słów na temat zegarów. pięć tysięcy pięćset megaherców na wszystkich rdzeniach Performance i cztery tysiące czterysta na rdzeniach E. Gdybym posiłkował się trzy tysiące dziewięćdziesiątką w mojej procedurze testowej, tylko i wyłącznie, to te zyski, szczególnie w grach, nie byłyby szokujące. W aplikacjach zyskałem nawet do dziesięciu procent i to jest warte odnotowania, ale na pewno interesują Was gry i uwaga, w Cyberpunku na cztery tysiące dziewięćdziesiątce, bo tę kartę użyłem do porównania, zyskałem również dziesięć procent do osiągów. Inne gry nie wykazywały już takiego boosta, ale było to związane, czy jest to związane z problemami cztery tysiące dziewięćdziesiątki z schedulerem Windowsowskim w wersji dwadzieścia dwa H dwa Windowsa jedenaście. Horizon Zero Dawn to niewiadome bottlenecki i to samo wystąpiło w Spider-Manie, gdzie po prostu licznik klatek zamykał się na stu pięciu i nie mogłem tego przekroczyć, nawet wykonując tak solidne O C. Więc cztery tysiące dziewięćdziesiąt po stronie sterowników, ewentualnie samego Windowsa, musi poczekać na łatki, bo na razie nie wygląda to zbyt różowo. O matulo, brakuje słów na to, by określić, jakim kosztem Intel osiągnął wydajność równą Ryzenowi dziewięć siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X. Moi drodzy, cała platforma z i dziewięć trzynaście tysięcy dziewięćset K pobierała z gniazdka blisko pięćset watów, sto pięćdziesiąt watów więcej od jednostki A M D. W tych samych warunkach i dziewięć poprzedniej generacji zgłaszała akces do poboru wysokości trzystu osiemdziesięciu watów. Przy i pięć również mówimy o bardzo wysokich wskazaniach, bo po raz pierwszy mogłem ujrzeć, jak średniej klasy procesor Intela w Package Power osiąga poziom dwustu watów. Zarówno A M D, jak i Intel biorą udział w jakimś szalonym wyścigu na dziesiąte części F P S-ów czy dziesiąte części wydajności w aplikacjach kosztem efektywności energetycznej. W czasach, gdy powinniśmy szanować zasoby energetyczne, gdy powinniśmy patrzeć na rachunki za energię elektryczną, tutaj zwalnia się wszelkie kagańce i na to jakby nie patrzy się. No voilà! Jedziemy do końca. Tak to wyglądało przy jednostkach A M D Ryzen, czy tak to wygląda przy jednostkach A M D Ryzen siedem tysięcy i tutaj mamy powtórkę z rozrywki. Ba, nawet sprawdziłem, ile traci i dziewięć trzynaście tysięcy dziewięćset K w tym trybie standardowym dla i dziewięć dwanaście tysięcy dziewięćset K, czyli dwustuczterdziestojjednowatowym. I te różnice nie są szokujące. Czasem wynoszą trzy procent, maksymalnie siedem procent ze wskazaniem dla i dziewięć trzynaście tysięcy dziewięćset K, czyli Raptor Lake'a. Byleby zająć pierwsze miejsce na wykresach. Tak wygląda rywalizacja A M D i Intela w roku dwa tysiące dwudziestym drugim.
I to jest czerwona kartka dla obu tych firm. Tak to nie powinno wyglądać, a Intel to już w ogóle moim zdaniem przesadził. Ze względu na moją chorobę, co pewnie jeszcze słychać, nie mogłem pewnych rzeczy szybciej sprawdzić i dosłownie na chwilę przed wypuszczeniem w świat materiału pobawiłem się napięciami Intel Core i pięć trzynaście tysięcy sześćset K. Wynik tego szokuje, bo procesor działa stabilnie ze swoimi zegarami przy napięciu wysokości jednego i piętnastu setnych wolta, pobierając nie dwieście, a sto pięćdziesiąt watów. To zasadnicza różnica i jeśli faktycznie okaże się, że wczesne BIOSy dla trzynastej generacji procesorów Intela zawyżają napięcia, to moja krytyka w stosunku do efektywności energetycznej będzie musiała zostać szybko zahamowana. Na razie zostawiam mój komentarz takim, jakim jest, również w kontekście podsumowania do czasu wyjaśnienia sprawy. Wyższy pobór energii, wyższe napięcia to i wyższe temperatury. I dziewiątka już w trybie fabrycznym osiągała na najcieplejszym z rdzeni dziewięćdziesiąt siedem stopni. I piątka też nie była chłodna, osiemdziesiąt siedem stopni. To nie jest super rezultat. Intel wraca na tron. Na razie ten growy, bo pod kątem wydajności w programach użytkowych wynik uznaję za remisowy, przynajmniej w porównaniu topowych jednostek A M D i Intela. Co jest jednak bardziej istotne, to to, ile kosztują te procesory i jak wypada porównanie właśnie czerwonych z niebieskimi. Słuchajcie, za topowego A M D K siedem tysięcy dziewięćset pięćdziesiąt X musicie zapłacić ponad cztery tysiące złotych. I dziewiątka trzynaście tysięcy dziewięćset K będzie kosztowała w okolicach trzech tysięcy siedmiuset złotych, czyli na samej jednostce oszczędzamy kilkaset złotych. Do tego możemy dobrać tańszą płytę główną Z sześćset dziewięćdziesiąt, z powodzeniem tutaj posłużą nam jednostki za około tysiąc złotych i docelowo jeszcze zdecydować się na zakup pamięci D D R cztery. Oczywiście ta pamięć dobrze zoptymalizowana będzie porównywalna wydajnościowo z D D R pięć. To wszystko powoduje, że koszt zakupu platformy Intela będzie o kilkaset złotych tańszy od porównywalnej jednostki A M D. A przy tym otrzymamy wyższą wydajność w gamingu i prawie taką samą w aplikacjach. Ba, jeśli sobie zejdziemy o dwa poziomy niżej, czyli do jednostki na przykład siedem tysięcy sześćset X, a także Intel Core i pięć trzynaście tysięcy sześćset K, to te różnice będą jeszcze większe z korzyścią dla Intela. Nie tylko koszt zakupu platformy okaże się tańszy albo porównywalny, ale otrzymamy wyższą wydajność w gamingu, a także wyższe osiągi w aplikacjach i to znacząco. Bo i piątka trzynaście tysięcy sześćset K według moich testów wypada niewiele gorzej w aplikacjach od, uwaga, dwanaście tysięcy dziewięćset K i przegania nawet jednostkę siedem tysięcy siedemset X. To jest moc zdublowanych rdzeni E, to jest pokaz możliwości przetaktowania takiej jednostki jak i pięć trzynaście tysięcy sześćset K, a przecież cały czas mówimy o ustawieniach stokowych, a co jeśli podkręcimy tę jednostkę, wtedy No, sami wiecie, że ta wydajność urośnie jeszcze o kilka ładnych procent, maksymalnie do tych dziesięciu procent po wykonaniu O C R i performance do pięciu tysięcy pięciuset megaherców. Tak więc, e, myślę, że pod kątem zakupowym, pod kątem wyboru platform nie ma specjalnych znaków zapytania. Dla mnie na dzisiaj Intel po prostu oferuje więcej za niższe pieniądze, e, szczególnie pod kątem growym. Natomiast kwestią dyskusyjną jest to, jak oceniamy efektywność energetyczną nowych jednostek. Intel po prostu zapomniał o limitach mocy, zapomniał, co to jest pobór energii, no i mamy w ten sposób pobór trzystu trzydziestu watów samego procesora Intel Core i dziewięć trzynaście tysięcy dziewięćset K. Absolutne szaleństwo, co pokazuje, że producenci tacy jak Intel po prostu przestali się liczyć z tym, ile faktycznie pobiera procesor, nie wiedzą, co to jest kryzys energetyczny, do czego zmierzamy, po prostu o tym zapomnieli. No, mainstreamowa jednostka i pięć trzynaście tysięcy sześćset K z poborem wysokości dwieście watów, no tego jeszcze nie grali. E, także podsumowanie wygląda w ten sposób, że otrzymujemy delikatną poprawę wydajności w grach względem dwunastej generacji, dużo wyższe osiągi w aplikacjach, e, szalony pobór energii, no i wyższe ceny, no bo jednak za trzynaście tysięcy sześćset K będziemy musieli zapłacić około czterysta złotych więcej w porównaniu z i pięć dwanaście tysięcy sześćset K. Jeśli chodzi o aspekt growy, tutaj moim zdaniem ta dopłata nie ma wielkiego sensu, natomiast przechodząc już do aplikacji, jak najbardziej to ma sens. Więc musicie wiedzieć, do czego poszukujecie procesor. E, no i tyle. Moim zdaniem tym kluczem Intela jest zachowanie platformy Z sześćset dziewięćdziesiąt tego wsparcia dla pierwszych płyt głównych socketem L G A tysiąc siedemset, bo jednak nie ma tego całego podatku od nowości, konieczności zakupu D D R pięć. To myślę, że ułatwi sprawę dla Intela na przestrzeni kilku najbliższych miesięcy, a od A M D wymaga naprawdę solidnego przygotowania cenowego, no bo nie jest to wcale łatwe dla tej firmy. Pozdrawiam, mówił Lipton z chorym gardłem i zawalonym nosem. Pa, pa!